Bomba? Jeden z portali plotkarskich porównał Katarzynę Cichopek i Macieja Kurzajewskiego do papużek nierozłączek. Brzmi jak żart? A może to najcelniejsza diagnoza ich związku? Papużki uwielbiają przesiadywać razem na żertce, ćwierkając miłosne serenady i poprawiając sobie nawzajem piórka. Brzmi znajomo? Żertką u kurzopków jest ścianka na ewencie, kanapa śniadaniówki, pierwszy rząd na pokazie mody. Zawsze razem, zawsze uśmiechnięci, zawsze perfekcyjni. Ćwierkanie serenad to ich instagramowe wyznania, kolacje za 1300 zł i relacje z każdej miesięcznicy. A poprawianie piórek? To ciągłe ocieplanie wizerunku po burzliwym początku romansu. Każde wspólne zdjęcie to kolejne piórko wygładzone na oczach milionów. Można to czytać na dwa sposoby. Albo to forteca miłości, zbroja zbudowana przeciw hejtowi i plotkom. Albo projekt, idealna para, perfekcyjnie wyreżyserowany spektakl, który musi się klikać i sprzedawać. Pytanie brzmi, oglądamy prawdziwą miłość czy najbardziej dochodową telenowelę polskiego showbiznesu? Co wy widzicie, patrząc na kurzopków?